Krótka relacja z Bydgoszczy, protestu rolników przeciwko piątce Kaczyńskiego.
Zwierzęta futerkowe. Likwiduje się hodowlę, jeszcze raz podkreślam, tam, gdzie jej praktycznie nie było.
Dzisiaj Bydgoszcz, Stary Rynek, jutro Warszawa.
Wszystkie fermy są zalegalizowane, otrzymały pozwolenia na swoją działalność.
Pojutrze blokada dróg, chociaż nasi bracia rolnicy już bloku-, blokują drogi w Polsce.
Są pod kontrolą lekarzy weterynarii.
Bo tak trzeba.
Sami robimy certyfikaty ferm i również są robione zewnętrzne certyfikaty po to, aby warunki na fermach były jak najlepsze.
Musimy walczyć o swoje. Musimy się sprzeciwiać jednostkom, którzy się uważają za rządzących, wręcz za dyktatorów w tym kraju.
Zresztą głupotą byłoby, żeby hodowca nie dbał o dobro zwierząt, przede wszystkim, bo produktem jest finalnym jest skóra, futro, trzeba dbać, wtedy są ewentualnie za to można to normalnie sprzedać.
Sprzeciwiamy się wam. Proszę. Jest nas dużo i będzie coraz więcej. Bo my tylko chcemy produkować żywność. Dla wszystkich. Dla was wszystkich.
Jeszcze jedno, świat w tej chwili największym zagrożeniem to jest plastik.
I żebyśmy musieli jeszcze w tej sprawie protestować, to jest skandal.
A co robimy?
Co to się porobiło w naszym kraju.
Likwidując hodowlę futerkową, będziemy nosili sztuczne ubrania, które biodegradowalność jest około siedmiuset lat.
Piękne przemowy, mądrzy ludzie
Do czego to, do czego to dąży?
przeciwko wam rządzącym. Przeciwko,
To jest tak, jakbyśmy otrzymali pozwolenie na, na dom.
nazwijmy to jak trzeba, przeciwko dyktaturze.
A władze administracyjne dają nam zezwolenie na budowę, bierzemy kredyty na
Trzymajcie się.
Przedstawić swoje zdanie, a nie w ciemno głosować tak, jak szef każe.
Drodzy Państwo, dużo się dzieje za sceną. Ostrzegam, że dostaliśmy informację od służb, że mogą się pojawić prowokatorzy, którzy celowo będą manipulować nami, którzy gdzieś wejdą w tłum i zrobią wszystko, żeby rozwalić. Organizacje zielonych mają potężne pieniądze. Wystarczy wejść na Facebooka jednej z tych organizacji i zobaczyć, jak wyglądają składki urodzinowe. Sylwia trzy tysiące, Grzegorz dwa tysiące. Drodzy Państwo, w dwa dni dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Stać ich na to, żeby nas rozwalić i tą manifestację. Proszę o zachowanie spokoju i zgłaszanie ponownie wszystkich niebezpiecznych osób. W tej chwili zapraszamy pana prezesa Polskiego Mięsa, pana Chojnackiego. Zapraszamy.
Bardzo dziękuję za zaproszenie, że mogę z Państwem być. Szanowni Państwo, ja chciałem zwrócić uwagę przede wszystkim mediom. Próbowano nam przez ostatnie kilka tygodni już wmówić, że co tam ubój na potrzeby religijne? To jest zaledwie trzy procent całej produkcji. O czym my w ogóle mówimy? Dla dobra zwierząt trzeba to poświęcić. Rząd zlecił badania. Okazało się według oficjalnych danych Głównego Inspektoratu Weterynarii, nie mówimy o trzech procentach, mówimy o prawie sześćdziesięciu procentach eksportu drobiu. osiemset sześćdziesiąt tysięcy ton eksportujemy drobiu w systemie halal i koszer, głównie w systemie halal. Ponad trzydzieści procent eksportujemy wołowinie w systemie halal i koszer.
Okazało się, że to nie jest trzy procent. To są miliardy, miliardy złotych eksportu, to są miliardy, miliardy osób też, którzy z tego żyją. No, przepraszam, miliony osób. W samym przemyśle jest zatrudnionych ponad sto osiemdziesiąt tysięcy osób. Duża część z tego powodu może stracić pracę. I to, to jest realne. Próbowano nam już to zrobić w dwa tysiące dwunastym roku. Wtedy okazało się, że ceny wołowiny, ceny drobiu spadły na łeb na szyję. Spadły wtedy, cena wołowiny spadła o dwa złote. Dzisiaj są szacunki, że jeśli to wprowadzi się, to cena może spaść nawet o trzy złote. Średnio policzyliśmy, że średnio polski rolnik hoduje około dziesięciu sztuk bydła i tyle sprzedaje w ciągu roku. Łatwo policzyć. Byłaby to strata dla każdego rolnika, tylko producenta wołowiny, około trzydziestu tysięcy złotych rocznie. Nie mówię o producentach drobiu, którzy stracą swoje dorobki całego życia. Stracą firmy. Według nas to jest około osiemdziesięciu firm wyspecjalizowanych tylko w samej produkcji koszer i halal. To są około dwudziestu do trzydziestu tysięcy pracowników bezpośrednio zajmujących się tą produkcją w zakładach. To są tysiące producentów drobiu, dwieście pięćdziesiąt do trzystu tysięcy producentów wołowiny. O takich ilościach mówimy. To dla dobra zwierząt chcemy poświęcić ludzi. Nie, nie pozwalajmy na to, nie, nie zgódźmy się na to. Przekonujmy do końca posłów, senatorów, że robią nam krzywdę, robią krzywdę polskiemu rolnikowi. I może troszeczkę jeszcze takich danych, żeby też media wiedziały, o jakiej skali mówimy. Przemysł rolno-spożywczy i rolnictwo w Polsce daje czternaście procent P K B. Sam przemysł mięsny to jest osiemdziesiąt miliardów złotych, to jest półtora procenta P K B. Chcemy zamknąć jeden z najbardziej rozwijających się przemysłów w Polsce dla dobra dla kogo? Dla Niemców, dla Francuzów, bo przecież oni to przejmą. Szanowni Państwo, nie pozwólmy na to. Bardzo się cieszę, że jestem tu z wami, że mogę do was parę słów powiedzieć. I jeszcze raz apeluję, jeśli będzie trzeba, blokujmy Warszawę, blokujmy wszystkie miasta, tak żeby o nas w końcu usłyszeli, a nasi rządzący niech zrozumieją, że tak naprawdę zostali wybrani dzięki wam. I dzięki wam mogą być odwołani w następnych wyborach. Bardzo Państwu dziękuję.
Dopóki jesteśmy razem, drodzy Państwo, nie pozwolimy na to, żeby polskie rolnictwo zostało spakowane w tą trumnę.
O, będziesz. Idziemy na początek przejścia rolników Bydgoszczy. Kondukt żałobny. Idę naprzód. Proszę. Policja nas zabezpiecza, bo rolnicy są bardzo niebezpieczni. Kondukt żałobny. To jest pochowanie polskiego rolnictwa, polskiej hodowli, wszystkich gałęzi. Tu taczki przygotowane. Pierwsza dla prezesa. Tam. Tu zdjęcia osób, które są przeciwko nam. Zobaczcie, zobaczcie, ile rolników. Nie ma końca. Na Starym Rynku tak nie było nas dużo widać, a teraz jak się rozciągnął cały nasz kondukt żałobny, to zobaczcie, ile nas jest. Proszę, jadą taczki. Pierwsza taczka dla prezesa, druga dla kota, a trzecia dla nowego ministra rolnictwa, który jest przeciwko rolnikom. A to jest symbol naszego rolnictwa po wejściu ustawy. Tak nasz rząd chce, żeby tak rolnictwo skończyło. Ale my się nie damy, nas jest więcej. Proszę. Zobaczcie, jaki duży kondukt. Nie ma końca. Zobaczcie, ile nas jest. Przypominam, miasto Bydgoszcz. Nie ma końca.
Oj, już policja omijam. I policja rozpoczyna i kończy protest. Żeby nie było żadnych problemów. Ale rolnicy są bardzo posłuszni. Nie robimy nic złego, tylko walczymy o swoje.
Emocji. Wiemy, że te argumenty są po naszej stronie. Przekazujemy je wszystkim parlamentarzystom. Natomiast niestety, oprócz tych argumentów, oprócz rozumu, my również musimy pokazać emocje.
O.
I apeluję do was wszystkich.
Jesteśmy teraz pod Urzędem Wojewódzkim w Bydgoszczy.
Bez tego nasze wysiłki niestety mogą spaść do Bardzo was proszę, stawcie się licznie w Warszawie.
Delegacja pójdzie. Będą prowadzone krótkie rozmowy. Jakie, to już się pewnie dowiecie na kanale Rolnik Nieprofesjonalny, bo on tutaj jest na czele. Policja też filmuje. Chyba jest za piątką. Nie, filmuje, bo się boją, żebyśmy coś nie zarabiali. O, delegacja była. Czekamy na wojewodę.
Delegacji, która weszła do Urzędu Wojewódzkiego, że przez pięć lat wspieraliśmy, szanowni państwo, rolników. Nasz region jest wyjątkowy. pięćdziesiąt procent P K B naszego województwa to rolnictwo i przemysł rolno-spożywczy. Dlatego te cztery, pięć ostatnich lat z panem wicewojewodą przez zespół rolników nasze spotkania byliśmy obecności
Przemawia teraz pan wojewoda. Wyszedł do nas. Najpierw poszła delegacja, teraz pan wojewoda tutaj mówi.
razem z wami w miejscach, które dotykały województwo kujawsko-pomorskie. Moja rola, moja rola pana wicewojewody obecnie, my jesteśmy przedstawicielami rządu pana premiera w terenie.
Podejdziemy bliżej. O, przepraszam.
Przyjęliśmy państwa argumenty, przekażemy panu premierowi i tym wszystkim, którzy będą chcieli to stanowisko poznać. Ono jest skierowane przede wszystkim do parlamentarzystów i pana prezydenta. Jeżeli będziemy mieć taką możliwość, również przekażemy tym osobom. Proszę mi wybaczyć, ale z tego poziomu nic więcej państwu już teraz więcej. To są, to są, szanowni państwo, decyzje parlamentu i proszę też zrozumieć tutaj naszą sytuację i naszą pozycję.
No, no to nic, do Warszawy trzeba jechać.
Dziękujemy za wystąpienie wojewodzie
Osobiście.